Po zakończeniu konfiguratora lub jego pominięciu po lewej stronie zobaczysz nawigację, a w niej takie zakładki jak kontakty, kalendarz, zadania, szanse sprzedaży, oferty, zamówienia, faktury, produkty, dokumenty, magazyn, raporty. W nawigacji górnej znajdziesz szybkie menu, które pozwoli Ci przejść bezpośrednio do kalendarza, dodać kontakt, zadanie, szansę sprzedaży, ofertę, zamówienie czy fakturę. Obok znajduje się ikonka powiadomień, która poinformuje Cię o każdej dokonanej zmianie, podskakując i wydając charakterystyczny dźwięk, na przykład w momencie dodania kontaktu, szansy sprzedaży, zmianie statusu szansy i wielu innych. Kolejnym elementem jest ikonka ustawień, a po najechaniu na Twoje dane możesz przejść bezpośrednio do profilu użytkownika, skonfigurować pocztę, zmodyfikować ustawienia, dodać pracowników organizacji oraz wylogować się. Omawiając w skrócie pulpit, w lewym rogu widzisz swój plan sprzedażowy, a poniżej zaplanowane zadania, które możesz swobodnie odhaczać po ich zakończeniu. Środkowa część pulpitu to znana z mediów społecznościowych tablica, która jest świetnym elementem komunikacji wewnętrznej. Możesz na niej przeglądać wszystkie informacje. Znajdziesz tu także szybką wyszukiwarkę. Po wpisaniu wyszukiwanej frazy bez problemu pokaże Ci to, czego potrzebujesz. Po prawej stronie widzisz zakładki informujące Cię o sumie sprzedaży w tym miesiącu, wygranych szansach, liczbie dodanych klientów, czy też liczbie wystawionych ofert.